Słuchajcie, w tej Ewangelii pada bardzo fajne zdanie. Lecz jeśli sługa ów powie sobie w sercu, mój Pan się ociąga z powrotem, zacznie bić sługi i służące, a przy tym jeść, pić, upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa, o godzinie, której nie zna, surowo go ukarze i wyznaczy mu miejsce z niewiernymi. Pan Jezus mówi o takiej osobie, która w bardzo specyficzny sposób spędza czas oczekiwania na swojego Pana. I na tej podstawie chcę powiedzieć o trzech rzeczach. Chcę powiedzieć o Brazylii, chcę powiedzieć o Tatrach i chcę powiedzieć o piwie. Pierwsza rzecz. Brazylia. Jezus mówi tak, że jest człowiek, który ma taki żal do Boga, że Bóg się ociąga. Nie? Mój Pan się ociąga. Ciągle go nie ma. Liczyłem, że już powinien być, a ciągle go nie ma. I ten człowiek ma do Pana Boga zwyczajnie żal. Można by nawet powiedzieć, że to jest taki człowiek, który na przykład jest religijny, praktykuje wiarę. Natomiast ma wrażenie, że pomimo tego, że on tę wiarę praktykuje, to tego Boga jakby nie było. On praktykuje wiarę, ale Bóg jest ciągle nieobecny. I na przykład, w jakich to może być sytuacjach? To znaczy, może być tak, kiedy ja na przykład praktykuję wiarę z tego powodu, że jestem do tej praktyki przyzwyczajony, nie? Nauczyli mnie w domu, że trzeba chodzić do kościoła, no to ja do kościoła chodzę. Nie? Trzeba, no to chodzę. Taka religijność z rozpędu. Może być tak, że ja jestem pobożny zwyczajnie ze strachu. Modlę się, praktykuję, szukam duszpasterstwa, jestem w duszpasterstwie, ale dlatego to robię, bo się zwyczajnie boję. Bo mam takie poczucie, że jeżeli przestanę, to wtedy Bóg się na mnie zemści. On po prostu mnie wtedy sieknie, jeżeli nie będę praktykować wiary. Może być tak, że ja jestem pobożny, jestem religijny, ale tak de facto to jest taki mój kontrakt z Bogiem. Jest to mój kontrakt. To znaczy ja mu rzucam moje praktyki, moje różańce, msze święte, modlitwy, no a liczę, że w zamian no to on mi załatwi proste pytania na teście, że mi się uda wszystko zdać, to nie wiem, na zerówce może już nawet, że mi ogarnie wszystko. Nie, no bo jest to jakiś kontrakt, ta moja religijność. I frustracja może się pojawiać wtedy, kiedy ja faktycznie praktykuję wiarę, ja faktycznie jestem religijny z takich czy zupełnie innych powodów, ale ten Bóg się ociąga. Nie? Tak jakby go nie było. To znaczy, że zawaliłem na teście, no i nie wiem dlaczego, bo przecież w sumie dosypałem różańców. Przecież tyle się modliłem, a zawaliłem.
Że zgrzeszyłem, no ale Bóg mnie nie strzelił piorunem. Że religijność jest taka z rozpędu, no zwyczajnie już mi się w pewnym momencie po prostu nie chce. Że mi się nie chce. I może być tak, że wtedy taka moja wiara, taka moja religijność zwyczajnie się rozsypie. Jeżeli jest motywowana w taki właśnie sposób, nie? A jeżeli ja doświadczam braku obecności Boga. Natomiast co by było temu przeciwne? I chcę wam powiedzieć, bo tym słowem, słowem przewodnim jest słowo India. Chcę wam powiedzieć o Kasi. Kasia to jest moja taka znajoma, która kiedyś ostro zaryzykowała, bo pojechała na rekolekcje w milczeniu. I na rekolekcjach w milczeniu spotkała Boga. Po prostu zwyczajnie spotkała Boga. Prawdziwego. I na tych rekolekcjach podjęła bardzo odważną decyzję. Jest położną. Zdecydowała, że na 2 miesiące jedzie na wolontariat właśnie do Brazylii. Pracować jako położna w szpitalu. Było to bardzo trudne doświadczenie. Bardzo trudne. I opowiadała szczególnie takiej sytuacji, kiedy w tym szpitalu narodził się, był poród, przyjmowała poród, przyjmowała dziecko, no ale niestety wskutek różnych komplikacji matka zmarła i dziecko zostało samo, bo ojciec ich porzucił. I dziecko zostało samo w szpitalu. I nie miało nikogo, zero rodziny. Więc właściwie to było wychowywane przez kobiety, które pracowały w szpitalu. Między innymi właśnie przez Kasię. Dziecko dostało piękne imię, nazywa się Józek. Wiadomo, kto wybierał. I opowiadała, jak chodziła z nim na spacery, miała go w chuście. Była pierwszą osobą, która mu okazała miłość. Była pierwszą osobą. Kiedy z nią rozmawiałem, tak się zbliżał termin powrotny, ja mówię: Kasia, słuchaj, ale to wracasz sama do Polski? Czy masz 2 bilety już? Ona mówi, no już sprawdzałam, tylko niestety okazuje się, że to jest, niestety, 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 że to jest nielegalne. Nie można wywozić tak małych dzieci z kraju. Na szczęście, co się wydarzyło chwilę później, jak już wróciła do Polski, to Józek znalazł szczęśliwą rodzinę, która go przyjęła z otwartym sercem. Poznał miłość, jest szczęśliwym dzieciakiem. Rok później przysłali Kaśce zdjęcie tego małego, już takiego grubiutkiego chłopaczka, więc widać, że się rozwija, że się rozwija szczęśliwie. Wiecie, Kasia zaryzykowała, nie? Zaryzykowała, żeby jej wiara nie była związana z tym, że jest wiarą z rozpędu, albo ze strachu, albo że jest kontraktem. Nie zaryzykowała relację z Bogiem.
I oczywiście to jest troszeczkę niebezpieczne, tak, bo nie wiadomo, dokąd nas to doprowadzi. Natomiast w praktyce, no to ona zobaczyła, co to znaczy miłość. Doświadczyła miłości, doświadczyła, jaką wielką moc ma ta miłość. To jest Brazylia. Drugie to jest o Tatrach. Pan Jezus mówi o tym, że ten sługa, którego tutaj jakoś tak mocno, mocno nie mówię, że to był człowiek, który bije innych, nie? Bije sługi, służące. I mi się to kojarzy z taką osobą, która zwyczajnie jest agresywna, nie? Której cała codzienność jest wypełniona agresją. Że to jest taka nie tylko agresja, ale to jest też taka agresja związana z poczuciem niższości, z jakąś konkurencją. I myślę sobie o wielu ludziach, których też na pewno znacie, którzy zwyczajnie swoją codzienność ulokowali w takim wyścigu szczurów. Nie? Lepszy wynik, lepsza praca, lepsza dziewczyna, lepszy chłopak, lepszy samochód, lepsza przyszłość. Nie? Ciągle bardziej, ciągle bardziej, ciągle więcej, ciągle więcej. Nie? Ile bez sentymentów. Nie? Kto jest w stanie więcej wycisnąć? Nie? Kto jest w stanie więcej wycisnąć? I niestety takie nastawienie do życia potem się przekłada na relacje. Bo potem się okazuje, że człowiek łączy się jakoś w pary, czy ludzie łączą się w pary, ale to, co jest między nimi, no to jest tylko pożądanie. Nie? Co ich łączy? Albo na przykład ustawienie się na przyszłość, nie? Bo ktoś jest z lepszej rodziny, albo ktoś mi ogarnie dom, tak jak ja tego chcę, albo ktoś mi wniesie jakieś coś pozytywnego do życia. I te rzeczy mogą być bardzo silne w oddziaływaniu, ale pewne jest jedno, że ani jeżeli relacja jest zbudowana na pożądaniu, jeżeli jest zbudowana na posiadaniu, na użyciu, to mimo tego, że to są bardzo silne motywatory, to pewne jest jedno, że taka relacja nie będzie szczęśliwa. To znaczy, że człowiek nie będzie szczęśliwy, zwyczajnie. A dlaczego myślę tutaj o Tatrach? Bo przypominam sobie taką jedną studentkę, która... Pojechaliśmy kiedyś w góry, właśnie w Tatry. Ona miała na imię Ania. I Ania narzekała, że całe życie wychowywała się w otoczeniu rodziny, że nie miała przyjaciół, nie miała jakichś takich ludzi od serca, że wszędzie miała tylko swoją rodzinę i bardzo narzekała na to, nie? Bo była na studiach, a na studiach była sama, bo rodzina została w domu. I pamiętam ten wyjazd w góry, kiedy tak się jakoś wydarzało, że ta Ania już nie łaziła po tych górach sama, tylko tam był i Tomek, i była Marta, i był Marcin. A potem się okazało, że jak tak maszerowali, to najlepiej się maszerowało z Marcinem.
I tak se maszerowali, tak se maszerowali, a potem wrócili do Polski, wrócili do miasta i tak sobie okazało się, że fajne są spacery z Marcinem nie tylko po hali gąsienicowej, ale też po dzielnicy się fajnie z nim maszeruje. I tak se maszerowali, tak domaszerowali do ołtarza. Dzisiaj są szczęśliwym małżeństwem. Bardzo fajna para. Bardzo fajna para. I tak sobie myślę, że są takie relacje, które my budujemy na konkurencji, na wyścigu szczurów. Budujemy na takich przesłankach bardzo płytkich. Mocnych, ale płytkich. Ale oby każdy z nas miał takie marzenie w sobie, miał takie głębokie marzenie, żeby marzyć o miłości, o takiej relacji, gdzie będzie zwyczajnie miłość, nie? Jakby o osobie, z którą się będzie chciało maszerować, nie tylko po górach, nie tylko po dzielnicy, ale w ogóle razem, przez całe życie. Oby się chciało marzyć o takiej wierze, która bazuje nie na konkurencji, nie na tych różnych dziwnych rzeczach, ale o takiej wierze, która za fundament ma relację z Bogiem. Obyśmy mieli takie marzenia. Oby były w nas takie marzenia. Powiedziałem o Indiach, powiedziałem o Brazylii, o Tatrach i jeszcze mi zostało? Piwo mi zostało. To już duszpasterze się pobudzili troszeczkę. <laughs> Słuchajcie, to jest tak. Ostatnią rzeczą, którą mówi Pan Jezus w tym fragmencie, mówi, że ten sługa je i pije i upija się. Nie? Je, pije i upija się. I ja myślę sobie o takich sytuacjach, kiedy człowiek zwyczajnie jest mu już tak źle, jest mu tak źle, że żeby życie jakoś prowadzić do przodu, żeby to się jakoś udawało, żeby nie czuć się tak fatalnie, to człowiek zwyczajnie potrzebuje się jakoś zmiękczyć. Człowiek potrzebuje się jakoś zmiękczyć. I sposoby zmiękczania mamy bardzo różne. Imprezy, jakieś mocne doświadczenia, ekstremalne, jakieś ryzyko, nie? Dziwne relacje toksyczne, jakieś środki, nie? Czyli jakby wszystko, żeby dostarczyć sobie chociaż trochę radości. Bo w życiu jestem nieszczęśliwy, więc potrzebuję czegokolwiek, co mnie zmiękczy, co nie sprawi, że ja będę myśleć o tym i wiedzieć, że jest mi źle w życiu. A teraz dlaczego mówię o piwie? Też mi mówił kiedyś jeden ze studentów, mówił o swoim duszpasterstwie, gdzie mają taki jeden z fundamentalnych elementów, to są zwyczajnie dzielenia, spotkania w grupach dzielenia. Takich dzieleniach bardzo pogłębionych. I opowiadał, że zauważył, jak już był parę lat w duszpasterstwie, że Jak spotyka się ze znajomymi na piwie, to najpierw gadają o głupotach, ale potem zawsze gadają o Bogu. I okazuje się, że on zwyczajnie zaczął czuć się wśród tych ludzi bezpiecznie. Że jeżeli czuje się bezpiecznie w tym środowisku, wśród tych konkretnych ludzi, że jeżeli ja się czuję tam bezpiecznie, to znaczy, że ja mogę otwierać swoje serce przed tymi ludźmi, bo się czuję bezpiecznie, bo wiem, że ci ludzie mi nie zaszkodzą. Więc myślę tak sobie, że fajnie mieć takie marzenie. Właśnie marzenie o takim poczuciu bezpieczeństwa, o takich ludziach. Zobaczcie, marzenia to jest coś bardzo ważnego, bo one nam wyznaczają kierunek. Oby marzyć o takiej wierze, gdzie będzie relacja z Bogiem, w której jest moc, w której jest miłość. Marzyć o takich relacjach, gdzie człowiek ma doświadczenie przyjęcia, ma doświadczenie miłości, ma doświadczenie wspólnego maszerowania. Marzyć o takich relacjach, o takich relacjach przyjaźni, gdzie człowiek czuje się bezpiecznie, gdzie może otwierać przed drugim swoje serce. I na koniec chciałbym, żeby każdy z nas zadał sobie to pytanie. Marzenie o Bogu, marzenie o relacji, marzenie o bezpieczeństwie. Które jest moim, takim najważniejszym, no teraz? Nie chodzi o to, żeby się frustrować teraz i myśleć sobie, ja bym chciał tak bardzo, nie wiem, miłość, a mi nie wychodzi. Nie pytam ciebie o to, co cię frustruje, ale o twoje marzenie. Bo to marzenie da ci energię i siłę do tego, żeby pójść do przodu. Więc jakie jest twoje marzenie teraz, na dzisiaj, najważniejsze?